Hej kochani, witam was z powrotem na moim kanale albo witam was na moim kanale, jeżeli jesteście nowi to zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę i co, ostatnio dla was nagrywałam taki odcinek który robiłam wam taki jakby story time i mi się to podobało, ja bardzo lubię gadać do kamery jak się maluje i dzisiaj chcę wam zrobić story time o mojej, moim jakby czasie w liceum o pierwszej miłości, pierwszych imprezach, pierwszym, nie wiem, piciu alkoholu i w ogóle, bo dużo osób mi się pyta właśnie Dużo osób jest w tym wieku licealnym, którzy mnie obserwują, albo takie, taka późna podstawówka. Teraz już nie ma gminy, więc taka późna podstawówka, więc wiem, że Was to interesuje, e, dlatego bez żadnego gadania przechodzimy i będę się malować, będę robić make-up akurat jakiś tam do foty i do nagrywania jeszcze jakiegoś odcinka, bo będę nagrywać jeszcze jakiś odcinek z maszą. Ok, więc zacznijmy od tego, jak się dostałam do liceum, do jakiego licą chodziłam i w ogóle, więc. Ja ogólnie jestem ze Ślesina. Jest to takie małe miasteczko przy, przy licheniu, przy koninie. No i u nas jakby e, nie było nie było liceum, więc musiałam do liceum iść właśnie do Konina. Były jakby u mnie w mieście dwa licea, które, że tak powiem, troszeczkę ze sobą konkurowały. Nie wiem jak jest teraz, mianowicie było to drugie liceum i trzecie liceum. Ja byłam w drugim liceum, I jakby ja mam wrażenie, że drugie liceum miało lepsze te klasy matematyczne, a ich Humanistyczne, a trzecie licą te wszystkie biologiczne. Taka była moja opinia, takie też były zawsze wyniki, jak ja chodziłam do szkoły, ale nieważne. Ja byłam na profilu matematyka, geografia z, język, z językiem hiszpańskim, czyli mieliśmy rozszerzoną matematykę, geografię angielską, kielski, no i zamiast niemieckiego miałam hiszpański. Fajnie. Myślałam, że będzie fajnie, ale ogólnie hiszpański to był jeden z moich jakby bardziej znienawidzonych przedmiotów w szkole. Jakby nie wiem czemu, ale mam tak, że angielski przychodzi mi strasznie, strasznie łatwo na nauczenie się języka angielskiego. Ja zawsze miałam dobre, bardzo oceny. Maturę bardzo, bardzo dobrze napisałam, jakby nie mam problemu mówić po angielsku, ale jeżeli chodzi o nauczenie się kolejnego języka, czy to był niemiecki, którego się uczyłam w podstawce i w gimnazjum, czy hiszpański, którego się właśnie uczyłam w liceum to jakby nie wychodziło mi to. Miałam bardzo zło, bardzo bardzo z hiszpańskiego, więc nie wiem o co chodzi, że właśnie że angielskim przychodzi mega łatwo, a hiszpański, niemiecki, w ogóle inne języki, które kiedyś tam próbowałam się uczyć nie przychodziły mi łatwo. To no, bo mój pierwszy wybór pamiętam, że wybrałam sobie raczej matematyczne chyba na, na pierwszym wyborze właśnie był ten matematyka, geografia, a na drugim wyborze chyba matematyka i fizyka więc no, I'm crazy, but I'm free spoko, to nie jest tak, że ja jestem jakimś mega mózgiem z matmy i jakby lubiłam matematykę, bo nie po prostu uważam, że matematyka to jest mega przydatny, że tak powiem potem macie bardzo dużo otwartych przed sobą dróg po rozszerzonej matmie po matmie ogólnie no i też jakby najwięcej ludzi nie zda. Daje matury z matematyki, więc ja sobie pomyślałam, że jeżeli pójdę na rozszerzoną matmę, no to nie ma jakby wiecie, z rozszerzenia nie da się zdać, możecie mieć nawet 1% jakby i tak rozszerzenia się nie daje zdać na maturze, no ale podstawy by się nie zdać, więc pomyślałam sobie, że jeżeli najwięcej ludzi nie zdaje z podstawy z matmy, to żeby mieć zapewnione, że na pewno znam tą podstawę z matmy, pójdę sobie na rozszerzenie, no i tak jak wam właśnie mówiłam, według mnie po matematyce najwięcej dróg mam otwartych, przynajmniej takich, które mnie interesują, takich profili, takich Studiów, które mnie interesują. Więc poszłam na ten profil, bez problemu się jakby dostałam. Ja się bardzo, akurat tutaj mogę powiedzieć, że ja się bardzo, bardzo dobrze uczyłam w gimnazjum. Zawsze jakby miałam najlepsze wyniki, miałam zawsze świadectwo z paskiem, i nawet na koniec dostałam taki jakby order. Nie wiem, czy to nadal jest w tym moim gimnazjum. A czy no nie, już nie ma gimnazjum, już zupełnie nie ma. Taki order dostawało na koniec szkoły, jakby najlepiej się uczące przez te 3 lata osoby, czy coś takiego no i ja dostałam ten order, nie wiem, dostało może z 5 osób, fajnie, a ogólnie to gimnazjum było dość duże więc git, no, więc tak jakby mi dobrze poszły testy gimnazjalne więc jakby nie miałam też problemu z dostaniem się do tego liceum, ponieważ tam testy i chyba oceny decydowały o punktacji jaką mieliście, no ja miałam bardzo dużą punktację, dostałam się, więc spoko ogólnie jeżeli chodzi o samą liceum to było bardzo fajnie bardzo dobrze wspominam czasy liceum, jeżeli chodzi o, o znajomych o takie życie towarzyskie, w ogóle moje liceum było bardzo jakby otwarte Pewnie, że było takie forum jakby na środku i tam sobie siedzieli ludzie chillowali na przerwach, no było fajnie jakby... spoko, moja siostra też chodzi tam do liceum z tego co mówiła, to jest git może zacznijmy od pierwszej miłości ja tutaj nie będę mówić imienia mojego chłopaka jakby nikt nie wie, ja nigdy nie podawałam nigdy mojego pierwszego chłopaka nigdzie danych wiecie, nikt nigdy nie wie kim on jest ja wiem, że jak ja opowiadałam jakieś tam już mini historykiem, na przykład w moim pierwszym razie i w ogóle, to on do mnie pisał i się do mnie spinał, jakby to była taka głupia spina, że le, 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 nie chcę być osobą publiczną, czemu ty do mnie, czemu ty o mnie powiesz, ale jakby, honey, ja nie robię z ciebie osoby publicznej. nikt tego nie wie kim ty jesteś, nie mam z tego zdjęć, nie mam nigdzie jakby niczego z tobą, więc nikt nie wie kim ty jesteś i nie robię z ciebie osoby publicznej. to, że nie wiem, on się chwalił kolegom, że, że mnie rozdziewiczył, no to not my problem, honey. <laughs> I on mnie nie do mnie pisał i mi groził. No, jeżeli by jeśli gdzieś o mnie będziesz nagrywać, to ja się o tobie zacznę wypowiadać ale jakby nawet jak on się zacznie o mnie wypowiadać, to nie wiem jaki jest no, więc może teraz zaczniemy właśnie w pierwszej miłości więc miałam chłopaka w liceum, prawie cały liceum byliśmy razem i to się zaczęło w ten sposób, że ja przed pójściem tego liceum jakby, no mówię, ja byłam nerdem, można tak w sumie nawet powiedzieć i ja sobie obczałam kto chodzi do tego liceum nie wiem, gdzieś tam na stronie liceum, no ogólnie wiecie, małe miasto, ludzie się znają i ludzie wiedzieli chodzi, znaczy no wiecie, no nie było za dużo osób po prostu, wiecie, czajcie co chodzi, ale my tam mniej więcej wiedzieliśmy, kto do jakiej klasy chodzi, kto gdzie chodzi, więc sobie obczaiłam kto chodzi i on ja mi się od razu spodobał ten chłopak, ponieważ wyglądał strasznie jak taki amerykański chłopiec, wiecie może oni nie byli tacy, wiecie, po tacy popularni, popularni, ale w moich oczach i w oczach takich, wiecie pierwszaków, to byli tacy fajni, oni tam wiecie chodzili u nas, jakby obok liceum było takie miejsce, taka jakby palarnia i oni chodzili e, tam palić i wiecie, tacy cool byli no nie wiem, starsi, bo on był do mnie starszy i ja od razu obczułam, nie wiem, właśnie tak jak mówię z kim on się zadaje, oni się wydawali być tacy cool, starsi i w ogóle sprawdzałam z kim on się zadaje, no i próbowałam jakby zwrócić na niego, jego uwagę na mnie chodziłam tam właśnie na to forum, w to miejsce gdzie wszyscy, wszyscy ludzie ze szkoły się zbierali, jakoś tak w post, post stałem się pytałam koleżanek, patrzy się, patrzy się ale się nie patrzył, ale za to patrzył się na mnie jego najlepszy przyjaciel nie wiem czy najlepszy przyjaciel, ale Chyba tak, no w sumie najlepszy wtedy przyjaciel No przyjaciel, jeden z najlepszych przyjaciół się na, nie, na mnie patrzył Na początku to było dla mnie takie, wiecie Kurde, to nie jestem ten, którego ja chciałam a Ten chłopak, ten jego właśnie przyjaciel Mi zaczął foty lajkować na Instagramie I do mnie napisał Nie właśnie stał na korytarzu i się na mnie patrzył Więc ja stwierdziłam, że Kurde, to jest też... To było ogólnie niemiłe I nie róbcie tak Ja byłam jakąś bad bitch w ogóle Znaczy może nawet nie bad bitch, tylko właśnie bed Ale nie w takim sensie, że wiecie, że bed bitch Tylko bad bitch, że postanowiłam tego Chłopaka wykorzystać, żeby się dostać do tamtego chłopaka, który mi się serio podobał. No i co? No i mu odpisałam na tym Instagramie, temu mojemu przyjacielowi. No i stwierdziłam, że go tak jakby troszeczkę wykorzystam, że z nim popiszę, ale ja absolutnie, absolutnie, znaczy wiedziałam, że mu się podobał, bo widziałam, jak się mnie patrzył, pisał coś tam do mnie, takie, wiecie, miłe rzeczy, więc jakby wiedziałam, że mu się podobał. Nie powinnam, wiecie, w ogóle jakby mu odpisywać, jeżeli mi się nie podobał, ale też w sumie on był śmieszny, fajny jako kolega i absolutnie mu nie robiłam nadziei, wiecie, nie pisałam do niego Hej, hej, honey ani potem nie gadałam, bo potem on do mnie podszedł się, umówiliśmy w sumie, że wiecie, że pogadamy w szkole, no ale nie robiłam mu kompletnie w żaden sposób nadziei. Ale wykorzystywałam to, że mu się podobała wycieniem. są jakieś selfie, nie wiedziałam co do niego napisać, bo chciałam po prostu z nim pogadać, żeby on mnie poznał z tamtym chłopakiem, co nie było fajne, ale okej. Okay. No i potem się też pokazało, że jakby ogólnie w tej ich paczce jest też syn kolegi, z którym pracowała moja mama kolegi mojej mamy, czujecie co chodzi, więc tam mieliśmy jakiś taki żeby, żebym jego znajomych też poznała, no i któregoś dnia właśnie ten, ten chłopak, którego ja używałam, żeby się z chłopakiem poznać, zaprosił mnie na... Jakby on był w ogóle bardzo miły, bardzo fajny chłopak, Mówię, fajnie mi się z nim gadało, ale Uh, nothing More. On mnie zaprosił na jakąś taką posiadówkę chyba, w jakimś parku. Oni sobie wtedy pili piwo, ja nie piłam piwa, bo ja w ogóle nie lubię piwa. Ja się pierwszy raz piłam piwem, bo w ogóle pierwszy raz chyba, jak ja piłam alkohol i not cute. I do tej pory jakby żyć mi się chce na, wiecie, zapach piwa, więc nie fajnie. Poszliśmy na taką posiadówkę, no i oczywiście jak zobaczyłam który mi się, się podobał, to było do tamtego, boy bye i gadałam sobie z tamtym ale i tak wiecie, tamtego tak nie olewałam no bo ja nie jestem niemiła, po prostu no, you gotta do what you i mówię, nie robiłam mu żadnej nadziei, ani nic takiego po prostu tak wyszło potem jakby do mnie się jeździło autobusami dość długo do mnie, do, do mojego miasta tam gdzie ja mieszkałam, z tej szkoły a to było po szkole, to rzeczywiście zobaczyliśmy po szkole tam wszyscy i tamten chłopak ten kolega tego chłopaka, który mi się podobał razem z tym, który mi się podobał serio, odprowadzili mnie na autobus i się okazało, że tak tyle tam posiedzieliśmy, że ja się spóźniłam na ten autobus, Czas tak dokładnie i pamiętam jak to było, ale chyba to wyglądało tak że tamten chłopak mi coś tam proponował, że mnie odprowadzić gdzieś dalej na przystanek ten, który do mnie zarywał, ale który mi się nie podobał, a ten, który mi się podobał, jakby szedł do swojej babci chyba, czy gdzieś poczekać na jego autobus, który był później. I ja miałam jakby autobus w tej samej jak on, czyli mogłam albo iść na inny autobus, na inny przystanek, albo iść z tamtym poczekać. I ja tak jakby się wprosiłam troszeczkę. I e, wiecie, tamten do mnie no chodź ze no, mną, wiecie, odprowadza. A ja nie, spokój! ja tutaj wolę poczekać, nie chcę się iść. A może z tobą pójdę do twojej babci? Z tym chłopakiem, z z który mi się podobał. On. U, a ja on Mm. No, i w końcu wybłagałam go i poszłam, a do tego olałam tamten. Poszedł sobie sam na tamten przystanek, jakby przepraszam, ja wiem, że to było niemiłe, teraz bym tak nie zrobiła. Ale po prostu tamten chłopak mi się tak podobał, że no wiecie. No i nie ważne, no i coś siedzimy, gadamy w ogóle, cool. No i potem zaczę zaczęłam się z nim spotykać. No i oczywiście tamten chłopak, jak się dowiedział, że się spotykamy, tak się obraził, i rozwaliłam ich przyjaźń. Pamiętam, że mi Chyba po jakichś dwóch latach, czy, czy nie, po półtora roku się dopiero pogodzili. Cześć! No mówię, I'm evil. Ale z drugiej strony, jeżeli tamten chłopak byłby też lojalnym przyjacielem, to nawet jakby wiedział, że ten pierwszy jego kolega, który do mnie pierwszy zarywał, że on mnie chce, no to by i tak, wiecie, no by się ze mną nie zaczynał spotykać. Jeżeli bym wiedziała, że masz że się ktoś podoba, to bym i on do mnie zarywał zamiast do niej, no to ja bym miała jakby wyrąbane i nie, nie spotykałabym się z nim, bym bycie lojalność i w ogóle nie spotykałam się z nim no ale nie ważne, no i zaczęliśmy się spotykać no i właśnie ich jakby taka przyjaźń się troszeczkę przez to rozwaliła no więc to jest taka historia jakby jak z lubą który mi się podobał, potem nie wiem miałam z nim jakieś takie pierwsze imprezy, pierwszy raz no ogólnie fajnie tylko, że ja po jakimś czasie się zorientowałam, że jakby wygląd to nie wszystko, i on mi kompletnie nie pasował z charakteru. Nie byliśmy po prostu do siebie dopasowani. Ja go bardziej traktowałam jak kolegę, niż jak wiecie, jak, mm, jak chłopaka. I on, nie wiem, naciska na jakieś takie rzeczy miłosne, a ja byłam taka po jakimś czasie. Mm, pamiętam, że lubiłam grać z nim, z nim w kiedy, w a takie miłosne rzeczy to. No, nie za bardzo chciałam z nim robić. Ja to oceniam jako taka pierwsza, nawet niemiłość, bo nie byłam w nim zakochana. Teraz, że tak powiem, mogę powiedzieć już, jakie to jest uczucie. Ja jak toś szukam czegoś, więc sorry, że tak będę na dole, ale ja teraz już wiem, jak to jest być. In love, zakochanym, bo byłam, może jestem, nie wiem, in love, więc wiem, jak to jest, i wiem, że to, co było między mną a tym chłopakiem, to ja nie czułam się zakochana. Wiem, że on się czuł, no, ale jakby to nie do końca wypaliło. A, opowiem wam jeszcze, jak byłam na pierwszej domówce i ona była właśnie u tego, w ogóle w moim życiu i ona była właśnie u tego chłopaka, z którym ja byłam. Było to właśnie bardzo dużo ludzi z liceum, to wiecie, była taka moja szansa, żeby poznać e, nowych ludzi właśnie, nowych znajomych, bo nie, nie znałam za bardzo ludzi, jak wchodziłam do tego liceum. I ja sobie tam siedzę właśnie z koleżankami, które poznałam, które były właśnie koleżankami tego mojego byłego chłopaka i przyszła jakaś dziewczyna i ona taka była dla mnie, wiecie, i ja nie wiedziałam, kim ona jest, więc byłam jakby miła. Ona była dla mnie taka... Uh. W kuchni było jakby alkohol i jedzeniem, Więc sobie przyszłam do tej kuchni, a byłam wcześniej na górze właśnie i rozmawiałam, tak jak wam mówię, z tymi koleżankami. Wchodzę, jakby wracam do tej kuchni, patrzę, a tamta dziewczyna, jakby ta, która była dla mnie wcześniej taka um, gada z moim chłopakiem, jakby podsłuchałam to bo ja tak stałam, wiecie, tak jakby za ściany i tak sobie słuchałam o czym ona gada i słuchajcie tego, ona takie teksty do tego, do tego mojego chłopaka usłyszałam, że chcesz sobie zrobić tatuaż a on nam mówi, no tak I wiecie, on był taki, on był nie bardzo wierny i ja wiem, że on jest spoko w sumie. i ja wiem, że on się kiedyś z tą dziewczyną całował i ta dziewczyna jakby o niej się nadal podobał, a ona chyba nie wiem czy ona nawet wiedziała, że jest z tą dziewczyną ona była dla mnie niemiła, ja, się, ja nie wiedziałam dlaczego wtedy jeszcze. No i ona jakby podchodzi do niego i mówi no ja słyszałam, że ty chcesz sobie zrobić tatuaż a on mówi, no tak mam w planach parę tatuaży bo to on jeszcze wtedy nie miał 18 lat, miał 17, a 16 i on do niej, że no tak, no mam w planach sobie zrobić parę tatuaży a ona, o ale ekstra, a jakie, gdzie? a on jej mówi, e, no na, na ręce a ona, tak jego rękę tak ściska, wiecie, tutaj i tak wiecie, mu masuje tego bicepsa, on tak, mm. No tutaj. A ona gdzie jeszcze? On um, taki zmieszane no nie wiem, że na klacie, a ona tutaj i tak mi przyjechała po jego klacie, no nie, nie po jej, tylko po jego. I ja tak no. się do to patrzę, what the fuck? No i podeszłam do niej, hej, coś tam widzę, że sobie gadacie? Ona już taką minę zrobiła. No i zabrałam tego mojego jakby chłopaka chyba wtedy z... Koleżanką jego, którą ja lubiłam, zabraliśmy go od niej, bo to jakby była przesada, i to chyba było tak, że ogólnie on wcześniej kręcił się z tą dziewczyną i ona go on jej nie chciał, czy coś takiego? Nie, ona go nie chciała, ona go nie chciała, i wiecie, ale jak zobaczyła, że ma dziewczynę, to nagle. Oczka się zaświeciły i wiecie, i nagle go chciała, jakby. What the fuck? No, ja w ogóle nie rozumiem, właśnie, ruszania zajętych chłopaków, jakby moim zdaniem dziewczyny się powinny trzymać razem. Wiecie, jeszcze na moich oczach specjalnie zarywanie do niego. Potem też byliśmy razem na paru osiemnastkach, na paru jakich. Bo ogólnie u nas osiemnastki, nie wiem jak jest u was, bo słyszałam, że nie we wszystkich miastach tak jest, ale u nas było tak, że osiemnastka to było takie duże wydarzenie i jakby wynajmowało się salę, taką jak na wesele, i się robiło praktycznie na tyle osób, jak na wesele, te osiemnastki, więc no było duże wydarzenie, no i ona wiem, że jakby byłam na paru osiemnastkach i nie wiem, byłam w łazience, wracam, a ona tańczy z tym moim chłopakiem i to było takie jakby, aha w ogóle nie wiem, często mam takie sytuacje z chłopakami jeszcze tak, o, jeszcze jedna taka sytuacja z liceum jak już zerwałam z tamtym chłopakiem pod koniec on już wtedy był na studiach, ja byłam w trzeciej klasie i ja jakby jeździłam na kurs z rysunku i pisał do mnie na instagramie jakiś taki chłopak starszy, on miał z dwadzieścia lat i wiecie, ja od razu tutaj Uuu, bo ja bardzo lubię starszych chłopaków. Bardzo tak 5 lat to jest... Minimum, w sensie wtedy od razu coś tam, co, nie wiem, bardziej atrakcyjnie. I no i właśnie mi się podobało, ten chłopak pisał do mnie, no i ja jeździłam. On, jakby nie był z Poznania, ale studiował w Poznaniu, czy coś takiego, czy tam miał mieszkanie w Poznaniu, no nieważne. I ja chodziłam na ten rysunek. Ja byłam wtedy taka bardzo szaj, bo wiecie, ja byłam po z tamtym chłopakiem. To był mój pierwszy chłopak, ja tak wiecie, byłam z tym chłopakiem dwa lata, dwa i pół, trzy. no jakoś tak. Jakby nie randkowałam wcześniej, byłam taka trochę szaj, a ten chłopak był taki bardzo, jakby odważny, że jak się spotkaliśmy, to Pierwsze co, jakby jak się zobaczyliśmy, bo się mówiliśmy, ja po, tej moich, po tym moim rysunku i on po. Jakieś tam zajęcie. Nie wiem po czym. No, po prostu był w Poznaniu. się spotkaliśmy, bo jedziemy go na te zajęcie do Poznania. Nie wiem, ja już się gubię, bo się próbuję skupić na tym makijażu, bo nie wychodzi. I się spotkaliśmy. I on pierwszy, co jak mnie zobaczył, to mi do buziaka. No ja takie, no okej. No. I my byliśmy na ręce w kini, w ogóle, ale ja tutaj nie chodzi w ogóle o tego chłopaka, nie chcę gadać w ogóle jakby o tym, tylko chcę pogadać o tym, co się stało potem. Bo potem ten chłopak mnie odprowadzał na pociąg i. I ja potem dostałam jakąś wiadomość wieczorem od dziewczyny, którą jakby ja znałam z Instagrama, bo ja kiedyś jakby na Instagramie byłam taką ala influencerką, ale taką wiecie, że jej ja się nie odzywałam, ja byłam, znaczy opowiadałam wam o tym, że miałam tam nie wiem, 20 tysięcy w pewnym momencie i ja dużo miałam jakby takich koleżanek, które też były na tej zasadzie jakby influencerkami, że tylko w sumie dodawały ładne zdjęcia, jakiś tam stylówek, makijaży i w ogóle, ale nie gadały z widzami, nie były takimi byłymi influencerkami. Jedna z tych koleżanek do mnie napisała coś tam, że kurczę, że nie coś sz... czy coś takiego. Puszczka! No coś w tym stylu, no nie? No nieładnie się do mnie po prostu napisała do mnie nieładnie. I to było jakoś tak w nocy, i ja takie, fuck o co chodzi. No i potem się okazało, jak pisałam z tamtym chłopakiem dalej, że to jest przyjaciółka jego byłej dziewczyny, którą ja też znam i którą ja, z którą ja też sobie pisam na Instagramie, ale ona nigdy w życiu, ale tak, wiecie, nie byliśmy aż tak blisko, jak nie wiem, jak ja z Maszą, czy ja mam, wiecie, coś no, nigdy się to nawet nie widziałam na żywo. I okazało się, że, to, że one są koleżankami Ta z tą było jego dziewczyną i że on w ogóle był z taką jakąś dziewczyną, którą ja też kojarzy z Instagrama, ale no nie wiedziałam, że kiedykolwiek byli razem, ponieważ nigdy ona nic z nim nie wstawiała, więc jakby skąd ja to mogłam wiedzieć? Lubiłam ją, ale jakby what the fuck? No i ona właśnie do mnie napisała tak bardzo nieładnie, coś tam ty, ty ten, ty, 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 ty. I się okazało, że właśnie, że ja ją znam że ona nie była i jej koleżanka właśnie tak do mnie nieładnie napisała, ale jakby skąd ja to miałam wiedzieć. I taki przypadek, że tamta dziewczyna, ona też nie była z Poznania, tak samo jak tamty chłopak, ale akurat też była w Poznaniu, właśnie widzi tu swoją koleżankę, która tak do mnie nieładnie napisała. Akurat... Widziała mnie i tego chłopaka, jak on mnie odprowadzał na pociąg i podobno chodziły za nami. Nawet tego nie widzieliśmy, albo podobno chodziły za nami po. O tamtego galeria połączona z dworcem. I ja czekałam na pociąg, więc byliśmy tam na jakieś jedzenie i w ogóle też jeszcze nie były covid czasy, więc jeszcze to było schodzić na jedzenie. No i one nas podobno śledziły i w ogóle chodziły za nami i potem właśnie. Poszły na jakąś imprezę, się upiły i mi napisały taką nieładną wiadomość. No, więc taka jeszcze krótka historia: jakie dziewczyny są, jakby, jakie potrafią być wiecie. Nie fajne: no, ja byłam młodszą od nich koleżanką. A i potem jeszcze była taka m, sytuacja, że ja przestałam się spotykać z tym chłopakiem, ale bardzo polubiłam jego kolegę, z którym się wtedy jakby poznał nas, obok którym się spotykałam, i on się przestał z nim kolegować, ale ja nie chciałam kręcić z tym chłopakiem. Z tym jego przyjacielem. I to jest skomplikowane, bo nie mogła używać imion. Jak już się przestałam spotykać z tamtym chłopakiem, którego tak Crazy była, nas wtedy śledziła, to e, po prostu się z tamtym przyjeździłam. On mnie zabrał na pizzę, bo on właśnie był z Poznania i w ogóle. I ja jakby nigdy już nie byłam w klubach, ale wtedy akurat nocowałam po mojej kuzynki w Poznaniu, więc stwierdziłam, że sobie wyjdę z moimi dwoma kolegami. Nie na kluby, tylko na puby. No i stwierdziliśmy z tym kolegą, że się zobaczymy tam. On był jakby z koleżanką tej dziewczyny, która śledziła która do mnie to napisała, Jezu, to jest takie skomplikowane, ale próbuję to jak najlepiej wyjaśnić. już wtedy nie był zerwał, ale ona też była jakoś crazy na jego punkcie i co wtedy do siebie wracali i w ogóle. Ta dziewczyna stalkowała mnie chyba na Instagramie czy coś takiego i chodziła za nami na tych pubach, jakby byłam z tym kolegą, i my ją zauważyliśmy. No i ten mój kolega mówi, że czekaj, idę z nim porozmawiać, bo ona stoi i się patrzy, jakby chciałabym jej wytłumaczyć, że no jakby czemu ona nas stalkuje i jakby czemu w ogóle jest zła, skoro ja z tym chłopakiem. Tylko po koleżeńsku się widzimy. No i do niej poszedł z nią porozmawiać, jest ja tam z jego kolegą innym. I sobie coś tam gadałam z tym kolegą i za chwilę on do mnie podchodzi taki jakby zdecydowany i mówi mi Agata, musisz sobie stąd iść, bo one idą do ciebie. I ja takie co? I ja wtedy byłam bardzo szczupła, bardzo malutka i szły do mnie dwie dziewczyny, które były dużo większe ode mnie, miały 1,75 75, a ja mam wtedy byłam jeszcze niższa, miałam może 1,60 m. Idą do mnie. jakby nie wiem, czego oni ode mnie chcą, szły tak agresywnie. I ja takie... I wiecie, uciekłam. Podobno mi pisały w ogóle koleżanki tych dziewczyn też, że... Cię, groziły mi, że mi ten a może nie mówiły, że zabijacie, tak, ale mówiły mi, że spalimy na, na tobie papierosa, jak cię zobaczę główne to zga, zgaszę ci o czoło papierosa i jeszcze gadały o rozwalę ci łeb, o jakby kostkę, wiecie o co chodzi? krawężnik, o krawężnik ci rozwalę łeb co one jeszcze takiego dziwnego mówiły? a no i ogólnie ja tą dziewczynę, która do mnie pisała te, te koleżanki, blokowałam mnie, nie? żeby one po prostu do mnie nie pisały no wy ja w ogóle w ogóle, wiecie, z nim tylko po koleżeństwie spotkałam, ono rozumie agresywnie bo wiecie, pewnie były źle do mnie nastawiane przez to, że ja się wcześniej spotykałam z kłopakiem, z byłem jednej z nich i ona do mnie tak mega agresywnie w ogóle i ja je blokowałam, to one do mnie pisały z jakichś w ogóle fejkowy kod, albo takich, znaczy nie fejkowych, tylko jakichś swoich prywatnych i pisały, no szmato nie udało ci się, tu mam jeszcze konto takie i ja blokowałam w tym kolejnym za w mnie kolejne pisało, no i co teraz kolejne konto, jakby what the fuck dziewczyny, ja w ogóle nie rozumiem właśnie takiego walczenia chłopaków ten no, no, chłopak był tylko moim kolegą, nawet jeżeli byśmy się spotykali, to czemu tak jakby masz pretensje do mnie, powinnaś mieć pretensje nie wiem, do niego do, nie wiem, do kogokolwiek tylko nie do mnie, która jakby nie wiem o tobie nic, I Jakby I mam prawo się z nim nawet spotykać, chociaż my się wtedy nie spotykaliśmy ale mam jakby takie prawo a ty do mnie, wiecie, z łapami od razu chcą się ze mną bić, gdzie ja jakby, ja jestem kompletnie jakby pokojowo nastawiona, znaczy w ogóle, może nie, że tak pokojowo, ale jakby nie lubię bardzo agresji i ja zawsze jestem taka... Mm. Jeżeli to nie jest takie, wiecie, sportowe, tylko po prostu taka patola, takie bicie się, grożenie jakieś dziewczyny, że rozbije ci głowę o ten, no to to jest moim zdaniem jakby szczyt w ogóle jakby patologii. W ogóle nie chciałam w czymś takim brać udział się strasznie przestraszyłam I potem pamiętam, że się bałam jeździć do Poznania. Zawsze jak jeździłam do Poznania, to nie dodawałam, gdzie jestem albo dodawałam z jakimś tam opóźnieniem. Gdzie jestem w ogóle, o co chodzi, żeby mnie te dziewczyny nie znalazły. No mega niefajne, a właśnie ja nie ogarniam, dlaczego niektóre laski takie rzeczy robią, że jakby co się o facety. Gdzie się podziała wasze girls power i w ogóle jakby sprzymierzeństwo jajników, czy nie, nie wiem, jak to nawet to zwać, ale po prostu co z tym, gdzie to jest, gdzie to się podziało. Więc jakby, dziewczyny, trzymajcie się razem, nigdy nie pozwólcie, żeby jakiś facet was, was poróżnił. My jesteśmy płcią piękną, my wiecie, powinniśmy być takimi uciekającymi nimfami, że my się, my właśnie za nami mają facety latać i w ogóle. A czy no, ok, też czasami dziewczyna może biegać za facetem, bo ja na przykład, ja w ogóle najbardziej. I lubię. Taki układ, że po prostu oby dwie strony się w siebie starają. Czejcie co chodzi. Nie ma tak, że właśnie tylko facet biega albo tylko dziewczyna, tylko właśnie oby dwie strony się starają. Faceci ogólnie lubią też sobie popolować, że tak powiem, i fajnie też czasami pozgrywać jakąś taką a little bit niedostępną na początku, ale uważam, że tak to się powinny dwie strony starać, a nie, że tam na chłopak sobie ze mną tylko jak pizzę, po co szliśmy na puby, w ogóle jeszcze ze znajomymi innymi, a te laski po prostu. Głównie moją licom to była nauka. Ja się miałam tego jednego chłopaka, z tym no co mam wam opowiadać, jak sobie spędzaliśmy czas. No. Nudę no trochę tak jak mówię, graliśmy w gry i w ogóle. Staram się jakiś zrobić następny story time. Ja chciałam zrobić story time ogólnie o tym, jak wyglądało moje nagrywanie Kamerzystą. Chciałam wam tak w stu wszystko wytłumaczyć, wyjaśnić, ponieważ niby na początku nie byłam na to gotowa. Byłam w bardzo, bardzo złym stanie po tym, co, co jakby się tam wydarzyło i w ogóle. Ale teraz już chyba jestem silniejsza. Myślę, że mogę o tym e, już tak wycie mówić. O jeszcze wam mogę o jednej takiej mojej miłosnej historii. Dobra, więc co to nie jest w ogóle o liceum? A bo dobra, jest o liceum trochę i w sobie to się teraz zmieniło w takie miłosne historie. Opowiem wam jeszcze, jak potem w wakacje. Spotykałam się z młodszym chłopakiem i to był jakby jedyny raz, pierwszy i ostatni, kiedy się z młodszym chłopakiem. Byliśmy z tym chłopakiem jakby umówieni, poszliśmy sobie na plaży i w ogóle super, romantiko, chłopak przystojny bardzo, no. Było fajnie, fajnie się dogadywaliśmy, w ogóle bardzo było śmieszne, bo to jest właśnie taki plus jedyny, jakby młodszy, umawiając się z młodszym chłopakiem, że on zazwyczaj będzie właśnie taki fajniejszy, bardziej wyluzowany, śmieszny, przynajmniej... No. Z tym tak było. Byliśmy na ręce na plaży, było, było super fajnie, przyjemnie i wiecie, chillujemy sobie, coś tam flirtujemy, do niczego jeszcze nie doszło, ani nic takiego i on nagle do mnie z tekstem, że I zaraz przyjdą moi koledzy, a ja takie, co? Jakby spotkaliśmy się pierwszy raz i ty zapraszasz na, na randkę ze mną Kolegów. No ja że no okej, okay, dobra. Nie wiem, może chcę, bo my już długo wcześniej pisaliśmy, więc nie wiem, może on chce mnie przedstawić tym kolegom, czy nie wiem, może tak się będzie tu bardziej swobodnie, że zaproszę tych kolegów. Yy, no i przychodzą ci koledzy. W sumie no to było fajnie, fajnie ci koledzy mieli bardzo. Tylko nagle on mi się pyta, e, a a tobie nie będzie przeszkadzać, jak sobie za, za wiecie, A ja mówię no nie. I się pytają, czy ja chcę, ja mówię, że nie, bo jakby narkotykom, papierosom, alkoholowi mówię nie. Znaczy się, no, kiedyś piłam, wtedy, wtedy chyba jeszcze piłam, ale no, jeżeli chodzi o o, o o weed, o inne takie rzeczy, no to nie. No i on mówi, no dobra, ale ci się będzie przeszkadzać, ja mówię, że nie, no spoko, dobra, róbcie sobie co chcecie. No i słuchajcie, ja nie spodziewałam się, że to będzie tak wyglądać, że on się tak przysmaży, co mówić tej, jak wiecie, jak najdelikatniej, że ja musiałam on był bardzo wysoki, bo miał metr, nie wiem, 8, 90 może nawet ja go musiałam Ja taka mała, jeśli byłam chudsza, Musiałam go wnosić pod taką górkę W sensie był, wiecie, tak na mnie jakby zahaczony, tak położony I ja go musiałam wnosić jakby what the fuck. No i potem się jakoś tak z obydwu stron przystaliśmy do siebie wzywać, bo myślę, że i dla mnie, i dla niego była to sytuacja niezręczna. Dobra, przykleję, że się skończę rozświetlać i widzimy się w następnej części. w sensie jak już skończę, się pokażę. Dobra, moi drodzy. Mm, tak się prezentuje końcowy makijaż, zaraz podejdę do takiego normalnego światła, żebyście z tego mogli przejść. Dajcie mi znać, co mi myślicie. Ja tak nie jestem do końca przekonana. Masza też mówi, że się jej nie pasuje. Jakby niby jest ładnie, a tak... Masza, niby jest ładnie, a tak jakoś nie wyglądam jak ja, co nie? No, nie podoba mi się to rzęsy, albo nie jest spoko. Dobra, moi drodzy, to było na tyle, jeżeli wam się podobają takie story time'y, gdzie się po prostu maluję. Zostawcie łapkę w górę, piszcie mi w komentarzach, jakie jeszcze chcecie zobaczyć filmy, jakie chcecie zobaczyć story time'y, na jaki temat. I widzimy się w następnym odcinku.